Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat różnic między kobietą i mężczyzną. Problem jest ważny z kilku powodów. Po pierwsze, różnimy się po coś i warto to rozpoznać. Ale po drugie, świat nam wmawia, że się niczym nie różnimy. I jeżeli miałbym tak powiedzieć uczciwie, to przez trzydzieści lat w poradni słyszę jedne wielkie pretensje od kobiet. Proszę pana, mój mąż jest chłopem. Znaczy to nie jest tak sformułowane. Ale tak naprawdę o to chodzi, że on myśli nie tak jak ona, że on czuje nie tak, wcale nie czuje, a ona czuje, że on tęskni inaczej, że on pragnie czego innego, że w ogóle wszystko robi źle. Inaczej pracuje, inaczej odpoczywa. Podobnie mężczyźni mają pretensje do kobiet. Zauważmy, wielki nasz rodak Jan Paweł drugi przez pierwszych pięć lat pontyfikatu mówił właśnie o mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Mówił o tym, że jesteśmy inni. Dwa sposoby bycia ciałem. Bycie ciałem na sposób męski, przeznaczony do ojcowania, bycie ciałem na sposób kobiecy, przeznaczony do matkowania. Świat to nam dzisiaj rozmywa. Szkoda, bo zaczynamy się gubić. Coraz więcej dziewczyn dzisiaj marzy o karierach, które nie mają nic wspólnego z matkowaniem. Na przykład businesswoman w przemyśle zbrojeniowym. Coraz więcej mężczyzn wcale nie marzy o tym, by się opiekować kobietą, dziećmi, w ogóle kimkolwiek opiekować, czyli być ojcem. Marzy o karierach singlowskich, zabawiania się, chłopczyk, nie wiem, playboy, Piotruś Pan, jakiś tam laluś. Nie, nie tędy droga do szczęścia naszego. Trzeba by rozpoznać też, w czym się różnimy. Tak najogólniej mówiąc, kobieta jest stworzona geniusz, absolutny geniusz w relacjach międzyludzkich. Ona potrafi rozpoznać mowę dziecka, które się jeszcze nie urodziło, ona potrafi rozpoznać dziesięć różnych płaczów dziecka, a dla faceta ryczy, zrób coś, ryczy. No nie ryczy, tylko płacze i płacze dlatego, że jej boli uszko, albo brzuszek, albo kolka, albo coś tam jeszcze innego. Wykorzystujmy te swoje genialne talenty. Kobieta ku człowiekowi. Ktoś powiedział, światem kobiety są sprawy jej serca, a sercem mężczyzny są sprawy świata. Tak, kobieta jest ukierunkowana na człowieka, mężczyzna ukierunkowany na świat, na sprawy świata. Próbuje się raz po raz udowadniać, że to inni jesteśmy tylko dlatego, że chłopczykom się daje samochodziki, dziewczynkom laleczki. To nie dlatego. Kiedyś kilkanaście lat temu już próbowano zrobić taki eksperyment, że odizolowano małe dziewczynki, dawano im takie blaszane ciężarówki do zabawy. I świat w internecie obiegło zdjęcie, jak to dziewczynka malutka zawinęła sobie ciężarówkę w kocyk, przytuliła do piersi i lulała. Prawda? To jest w genach. Jeżeli będziemy chcieli to oszukać, jeżeli będziemy szukali naszego szczęścia w karierach niemacierzyńskich, nieojcowskich, po prostu będziemy nieszczęśliwi. Nie dajmy się oszukać światu, który zwariował na punkcie Jakoś zupełnie nierozumnie traktowanego równouprawnienia. Wszystko tak samo. Mąż z żoną na przemian mają węgiel z piwnicy nosić. Nie. Krzycząca niesprawiedliwość, krzywda kobiety. Ale też wiele rzeczy lepiej robią kobiety od mężczyzn. Niech to robią. To, co my robimy lepiej, róbmy to i dziękujmy sobie nawzajem ze słowami, co ja bym bez ciebie zrobiła, co ja bym bez ciebie zrobił, albo jeszcze lepiej, co ja bym bez ciebie poczęła i co ja bym bez ciebie począł. Tak, nic byśmy nie poczęli w pojedynkę.